Witaj na kanale Be Mindful, który poświęcony jest uważności i rozwojowi osobistemu. Ja się nazywam Agnieszka Rutkowska i jestem nauczycielem mindfulness oraz coachem. Tym razem przychodzę do Ciebie z medytacją, która może być dla Ciebie wsparciem w motywacji do codziennej praktyki. To medytacja drzewa. Praktykę tę możesz wykonać w pozycji siedzącej w domu, jak i w pozycji stojącej podczas spaceru, czy w pozycji leżącej podczas odpoczynku w parku lub w lesie. Możesz w trakcie tej praktyki pracować ze swoją wyobraźnią i wizualizować sobie to, o czym mówię. Ale możesz także medytować w miejscu, w którym jest rzeczywiste, realne drzewo, które pomoże Ci w tej praktyce. Zaczynajmy. Usiądź, stań lub połóż się w wygodnej pozycji. Jeśli chcesz, zamknij oczy. Niech Twoja pozycja będzie wsparciem w trakcie całej praktyki. Sprawdź, co dla Ciebie jest najbardziej komfortowe w tym momencie. Uświadom sobie, jaką pozycję przybrało Twoje ciało. Możesz przy pomocy niewidzialnej linii obrysować kontury swojego ciała, zauważając w ten sposób, jaki jest jego kształt. Tą samą wyobrażoną linią zmierz wysokość i szerokość ciała. W którym miejscu w tej pozycji, którą przyjąłeś, przyjęłaś, jest najwyższe, a w którym najszersze.
Sprawdź także, jaki jest ciężar Twojego ciała. Jeśli chcesz, pozwól, by Twoje ciało z całym jego ciężarem podtrzymywała mata, koc czy ziemia. A teraz przekieruj swoją uwagę na oddech. Uświadom sobie, jak oddycha Twoje ciało. Może akurat dzisiaj, w tym momencie, Twój oddech jest przyspieszony i płytki, lub też wręcz odwrotnie, jest spokojny i głęboki. To nie jakość Twojego oddechu, a jakość Twojej uwagi jest w tym momencie najważniejsza. Dlatego nie zmieniaj ani długości, ani głębokości wdechów i wydechów. Pozwalaj im płynąć tak, jak w danym momencie tego potrzebujesz. Wdech i wydech. A Twoja uwaga niech podąża za powietrzem wypełniającym i po chwili opuszczającym Twoje ciało. Wdychanie i wydychanie. A teraz albo znajdź w swoim najbliższym otoczeniu jakieś drzewo, albo wyobraź sobie takie, które znasz. Pamiętasz lub jest dla Ciebie w jakiś szczególny sposób piękne czy ważne. Uświadom sobie, jak wygląda Twoje drzewo, jaka jest jego wielkość i kształt.
Przyjrzyj się uważnie gałęziom, liściom. Przyjrzyj się, jaki jest pień drzewa. Zobacz, jak od pnia w głąb ziemi odchodzą korzenie. Możesz także wyobrazić sobie, jak głęboko sięgają i jak bardzo rozpościerają się pod powierzchnią. A teraz po kolei obserwuj każdy z elementów drzewa i przyglądaj się jego szczegółom. Zauważ, jaki jest kolor i faktura korzeni. Możesz przy pomocy swojej świadomości ich dotknąć i sprawdzić w ten sposób, jaka jest ich temperatura, a także to, czy są suche czy wilgotne. Po chwili skieruj swój wzrok na pień. Zauważ wszystkie wgłębienia, wypukłości i chropowatości. Zobacz, ile przestrzeni, zagłębień i różnych warstw znajduje się na pniu. Uświadom sobie, jak na powierzchni całego pnia zmienia się jego barwa. Możesz podejść bliżej, w rzeczywistości lub też w swojej wyobraźni. Przytulić się do drzewa, dotknąć je dłońmi, przybliżyć twarz do powierzchni pnia. Co czujesz pod swoimi palcami? Co czujesz na policzkach? Może czujesz fakturę kory drzewa, a może jego wilgotność lub suchość. Być może odczuwasz ciepło lub chłód. Pobądź przez chwilę z tymi wrażeniami w ciele.
A teraz zapraszam Cię, przekieruj swoją uwagę z pnia drzewa do jego gałęzi i liści lub igieł. Uświadom sobie wszystkie barwy, które dostrzegasz w koronie drzewa. Zauważ nowe faktury i kształty. Świadomie obserwując drzewo, zrób w swojej wyobraźni kilka kroków do tyłu i spójrz teraz na nie w całości. Od podstawy aż po czubek. Od jego korzeni aż po liście znajdujące się na gałęziach. Zachowaj ten obraz w pamięci. Uświadom sobie teraz, co dzieje się z Twoim drzewem. Jaką wykonuje aktywność. Z pozoru drzewo nic nie robi. Drzewo niemal się nie porusza. Tylko wtedy, kiedy zewnętrzne warunki ku temu sprzyjają, delikatnie porusza się lub mocno buja na boki pod wpływem silnego wiatru. Bez niego stoi niedrgnięte i nieporuszone. Nie porusza się, nie przemieszcza, ale też z pozoru nie wykonuje żadnej pracy. Nie szuka pożywienia ani schronienia. A co dzieje się tak naprawdę? W rzeczywistości Twoje drzewo, jak i każde inne, filtruje powietrze. Wiosną i latem przeprowadza fotosyntezę. Korzysta ze słońca i deszczu, odżywiając wszystkie swoje elementy, od korzeni aż po najdrobniejsze gałęzie. Wiosną cieszy Twoje oczy ilością i barwą kwiatów. Latem daje cień przed gorącym słońcem.
Dzięki kwitnącym kwiatom odżywia pszczoły i inne owady zapylające. Dzięki zakamarkom w korze i gałęziach jest miejscem lęgowym dla ptaków, a dzięki opadającym liściom tworzy przestrzeń dla jeży. O każdej porze roku daje schronienie owadom, ptakom i drobnym zwierzętom. Spójrz jeszcze raz na swoje drzewo, które z pozoru tylko stoi i nic nie robi. A tak naprawdę jak wiele pracy wykonuje każdego dnia. Podobnie ty w medytacji pozostajesz nieruchoma, nieruchomy. Z pozoru nic nie robiąca, nic nie robiący. Uświadom sobie, jak w tym bezruchu wiele robisz dla siebie i dla świata. Jak dzięki regularnej praktyce i poszerzaniu świadomości rozwijasz siebie. Jak poznajesz i zyskujesz jasność w obszarze swoich schematów i przekonań, mocnych i słabszych stron. Poprzez rozwój siebie wspierasz, poprawiasz i rozwijasz swoje relacje z bliskimi. Poprzez medytację dajesz spokój sobie, ofiarowujesz wytchnienie, pogłębiasz łagodność i czułość dla siebie. Wszystko to przekłada się na bycie z rodziną i przyjaciółmi, na relacje w pracy. Pomyśl, jaką drogę przeszłaś, przeszedłeś we własnym rozwoju. Od chwili pierwszej medytacji aż do dzisiaj.
Uświadamiając sobie to wszystko, być może poczujesz wdzięczność drzewom za każdy dar ofiarowany Tobie i innym istotom, a także wdzięczność sobie za ofiarowanie czasu na praktykę medytacyjną. Zamotywowanie się do tego, by usiąść na poduszce, za zmiany, które w Tobie zachodzą dzięki pracy własnej. Uświadom sobie, w jaki sposób przejawia się to uczucie wdzięczności w Twoim ciele. Być może czujesz je jako ciepło w okolicach klatki piersiowej, a może doświadczasz pogłębionego oddechu. Zarejestruj, cokolwiek się w Tobie pojawia. Zostaw w swojej pamięci obraz drzewa. Możesz przywoływać je zawsze wtedy, kiedy potrzebujesz motywacji do praktyki. Wtedy, gdy głos w głowie podpowiada, by zrezygnować z medytacji na rzecz innych aktywności. A na zakończenie tej praktyki wróć z uwagą do oddechu. Uświadom sobie, jak Twoje ciało oddycha w tym momencie. Obserwuj każdy kolejny wdech i każdy kolejny wydech. Za chwilę usłyszysz dźwięk misy, ale jeśli chcesz, możesz pozostać w praktyce świadomości oddechu dłużej. Tyle, ile potrzebujesz.